Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Bliźniąt na czerwiec. Zobaczmy, co jeszcze w czerwcu do Was nadejdzie. Energia główna na czerwiec. Dziewiątka kielichów. Co nadchodzi w drugiej połowie? Karta cesarza. Z jaką energią kończycie czas czerwca? Piątka denarów. Jaka jest dla Was rada? Co warto robić? Na czym warto się skupić? Rycerz denarów. Co od siebie odrzucać? Na czym się nie skupiać? Co będzie Wam przeszkadzać? Czwórka denarów. Główną energią dla Was jest dziewiątka kielichów. Jest to karta mówiąca o tym, że w tym miesiącu wszystko się układa, jeżeli chodzi o sprawy relacyjne, o sprawy emocjonalne, o sprawy dotyczące rozumienia Waszego świata rodzinnego, związanego z przyjaźnią, relacjami, e, związkami. Będziecie zadowoleni głównie z tego, jak Wy postępujecie, co udało Wam się do tej pory osiągnąć, co udało Wam się do tej pory zrealizować. Dziewiątka kielichów jest to karta bardzo skupiona na nas samych. Jest to karta trochę egoistyczna, karta mówiąca o tym, że decydujemy sami o własnym sukcesie. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak udało nam się rozwinąć pewne związki, relacje, jak udało nam się porozumieć z kimś, stworzyć związek, który jest według nas zdrowy, bezpieczny, dobry, który pozwala nam się rozwijać. To jest karta mówiąca o tym, że na przykład jesteście bardzo zainteresowani czymś, zafascynowani jakąś dziedziną, zafascynowani swoją pracą, albo macie jakieś hobby, coś, co sprawia, że czujecie tą pasję, że chcecie się rozwijać w jakimś kierunku. I karta dziewiątki pucharów mówi o tym, że przez cały czerwiec będziecie czuć to zadowolenie, satysfakcję z tego, że coś robicie, że jesteście w coś zaangażowani. Jest to bardzo rozwojowa, bardzo dobra energia, w której przede wszystkim zauważacie swoje własne potrzeby, swoje zadowolenie i swój własny sukces. To, co do Was nadchodzi w drugiej połowie miesiąca, to karta cesarza. Jest to bardzo dobra energia, znów energia, która doda Wam trochę więcej właśnie ognia. Będziecie z większą łatwością decydowali o sobie, będziecie z większą łatwością decydowali o kolejnych krokach swojego rozwoju. To jest karta mówiąca o tym, że decydujecie się na to, żeby na przykład podpisać jakąś umowę, żeby aplikować jakąś pracę, żeby podpisać umowę o wynajem na przykład mieszkania w nowym miejscu. To jest karta mówiąca o tym, że decydujecie się na to, że chcecie kupić sobie mieszkanie czy dom w danym miejscu.
Bardzo konkretnie podchodzicie do jakiegoś planu. Robicie sobie ten plan, bardzo konkretnie go chcecie realizować, rozpisujecie sobie różne etapy na przykład tego planu i chcecie za tym podążać. To jest karta mówiąca o tym, że planujemy pewne podstawy, pewne fundamenty, że jesteśmy bardzo skupieni na pragmatycznych aspektach tej nowości, tego projektu, tego naszego zaangażowania. Jest to karta mówiąca o tym, że możecie też e, współpracować z osobą, która jest bardzo charyzmatyczna, która potrafi e, postawić na swoim, która może próbować Was w pewien sposób zmanipulować. Z drugiej strony jest to osoba, która ma dużą wiedzę, która ma dużą siłę przebicia i tutaj należy do Was wybór, w jaki sposób rozegracie tą znajomość, w jaki sposób rozegracie tą sytuację. Czy chcecie poddać się tej dominacji, czy chcecie poddać się tym, temu, co mówi ta osoba, czy postanawiacie postawić na swoim i nie iść za tym przywództwem. To jest karta, która um, zauważa pewną energię w drugiej połowie czerwca w Waszym życiu i tutaj musicie sobie zdecydować, czy chcecie za nią podążać, czy nie. Jeżeli chodzi o zakończenie czerwca, tutaj pojawia się piątka denarów, piątka monet, która mówi o tym, że mm, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, nadejdzie jakaś zmiana. Ktoś może się spóźnić z zapłatą, ktoś może na Was wymusić to, żebyście zapłacili więcej na przykład niż spodziewaliście się, niż sobie to zaplanowaliście. Możecie poczuć, że ta wasza sytuacja finansowa zmienia się, że jest coś, co mm, przynosi wam poczucie niepewności i ta zmiana pod koniec czerwca będzie dla was szansą na to, żeby nareszcie zakończyć pewną współpracę, żeby nareszcie zakończyć kontakt z kimś, czy z jakąś firmą, e, współpracę z kimś, kto nie do końca traktuje Was poważnie, kto nie do końca traktuje poważnie zobowiązania, które stawiacie, czy które zostały gdzieś tam podpisane, ustanowione wcześniej. Karta piątka, piątki monet mówi o tym, że kończy się już ten gorszy okres finansowy. Ta zmiana rozpoczyna się pod koniec czerwca. Macie już jakąś wizję, macie już jakiś plan, wiecie jak działać dalej, wiecie jak się rozwijać. Karta cesarza może Wam naprawdę bardzo pomagać w tych podejmowaniu kolejnych decyzji, w planowaniu, w rozpoznaniu terenu i bardzo konkretnym podążaniu za planem, za pewnymi zobowiązaniami. Karta piątki denarów oznacza e, zmianę, przejście przez sytuację, która może być dla Was trudniejsza, ale która też oznacza dla Was zupełnie nowy świat, otwarcie się na zupełnie nowe postępowanie, nową ścieżkę, nową drogę, dużo lepszą drogę, w której zostawiacie ze sobą te problemy, rozwiązujecie jakiś kryzys finansowy. To, co będzie Wam pomagało, to rycerz denarów, czyli mm, rozwój powolny, bardzo stabilny, bardzo Systematyczny rozwój, w przeciwieństwie do czwórki denarów, która pojawia się jako energia, czego nie robić, za czym nie podążać. Rycerz denarów mówi o tym, żeby iść powoli do przodu, żeby nie spodziewać się wielkich kroków, żeby nie spodziewać się jakichś ogromnych, nagłych zmian, projektów, które całkowicie zmienią Wasze życie. Karta sugeruje, żebyście powoli szli do przodu. Jeżeli macie jakieś projekty, jeżeli macie jakieś zobowiązania, jeżeli macie jakieś zada- zadania, coś, co jest perspektywiczne, coś, co w dalszej perspektywie da Wam dobry zarobek i da Wam dobre perspektywy dalszego rozwoju. Karty mówią o tym, żeby na tym właśnie projekcie się koncentrować, żeby nie zamykać się w sobie, żeby nie bać się rozwoju, który jest przed Wami, który, z którego macie szansę skorzystać. Czwórka denarów mówi o bardzo zachowawczym podejściu do spraw finansowych. Możecie się przestraszyć, możecie się zamknąć w sobie, możecie mieć taką ochotę po prostu zabezpieczenia tego wszystkiego, co macie w chwili obecnej i nie wychylania się, nie rozwijania się, nie pójścia do przodu, nie myślenia o perspektywie dłuższej, dalszej, finansowej, tylko myślenie o tym, żeby zabezpieczyć dzień dzisiejszy. Karty Wam sugerują, żebyście byli bardziej otwarci jednak na rozwój bardzo powolny, bardzo systematyczny, bez ryzykownych kroków, bez ryzykownych e, zachowań. Jest to bardzo spokojny rozwój, systematyczna praca, dążenie do tego, żeby osiągnąć coś więcej w dłuższej perspektywie, bez ryzykownych e, kroków na Waszej drodze właśnie finansowej i zawodowej. Moi drodzy, jest to bardzo ciekawe, bardzo ciekawy rozkład dla Was. Z jednej strony jesteście bardzo zadowoleni z tego, co udało Wam się osiągnąć, jeżeli chodzi o Wasz rozwój osobisty, relacyjny, o Wasz rozwój dotyczący Waszych zainteresowań, tego, co tak naprawdę Was cieszy, co daje Wam radość. Z drugiej strony stawiacie na swoim, wiecie, co chcecie osiągnąć, wiecie, w jakim kierunku chcielibyście pójść. Pozostaje Wam jeszcze rozwiązanie spraw finansowych i zawodowych, rozwiązanie spraw dotyczących wszelkich inwestycji. Karty Wam sugerują bardzo spokojne, pragmatyczne i systematyczne podejście do Waszego rozwoju, bez ryzykownych kroków i bez zamykania się na nowości, na możliwości, które ewidentnie są na Waszej ścieżce. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.